Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj w takim szczególnym odcinku, w którym podsumujemy sobie Euro 2024, Ligę Mistrzów z zeszłego sezonu i top 5 lig. Oczywiście też w tej starej wersji, czyli to będzie Serie A, La Liga, Bundesliga, Premier League, Ligę oraz bonusowo oczywiście najlepsza liga świata. Także to jest dzisiaj w planach, bardzo przeze mnie wyczekiwany odcinek do nagrania. Długo się z nim zbierałem, dlatego nie mogę się go doczekać. Zacznijmy sobie od omówienia Euro 2024. Jaki to był turniej? Już pomińmy te baraże, w sensie eliminacje i tak dalej. Myślę, że chociaż w sumie może o tym też warto wspomnieć, ponieważ no naprawdę tutaj wszystko przeglądam dzisiaj na stronach meczyków, także jakbyście chcieli sobie tak pooglądać, no to właśnie tam. Okej, tutaj są już grupy takie finalne, no ale przypomnijmy sobie nasze eliminacje. To po prostu wielki, wielki wstyd. Nawet nie wiem, która nasza grupa była tutaj już. Tutaj grupa E, po prostu żenada nad żenadami i naprawdę przykra, przykra historia. Może tutaj domowa ta tabela nie pomoże. Wyjazdowa, no wyjazdowa jest jeszcze gorzej. W 4 meczach 3 punkty z takimi zespołami. Ale w ogóle wyjazdowo widać, że dużo gorsze wyniki. No ale już nie skupiajmy się na tym, bo to już jest zapomniane. Faza grupowa. Czy była ekscytująca? Co można na ten temat powiedzieć? Tutaj w sumie nie będzie żadnych meczów. A patrzcie, są jakoś tam podzielone wyjazdowo-domowe. To tak, jeśli chodzi o to, która grupa była najlepsza, no to też ciężko mi gdzieś tam tak wspominać od razu. Grupa F to nie była na pewno, grupa E też nie, to nuda straszna. Grupa D, no też średnio, grupa C była nudna. Wydaje mi się, że grupa B, no ewentualnie grupa A, obie były całkiem niezłe. Grupa B, no tutaj grupa najgorsza, największa, Chorwacja odpada. Było to naprawdę coś ciekawego. No i przejdźmy sobie, myślę, że dalej, bo dzisiaj przez to, że właśnie dużo jest tych rzeczy do omówienia, to pewnie troszkę mniej będziemy się w te szczegóły zagłębiać. No i tak, jeśli chodzi o 1/8 finału, czy w ogóle fazę pucharową, może fazę pucharową to później sobie ocenimy, ale jeśli chodzi o 1/8, no to oczywiście zaskoczenie, przepraszam, z Włochami. Dania też odpada, Belgia, no i to powiedzmy Austria. To są takie zespoły, których raczej byśmy się nie spodziewali, że odpadną tak w takich spotkaniach. Albo, no nie wiem, no może byśmy się spodziewali, ale po prostu równie dobrze mogliby grać dalej. No i tak, w ćwierćfinale Niemcy, ostatni mecz Toniego Kroosa w karierze. Tutaj dwa razy mecze zakończone po rzutach karnych, tutaj tylko raz, Portugalia, Słowenia, wielki konkurs jedenastek gdzieś tam. Wcześniej Ronaldo nie trafia karnego, te słynne zdjęcia, kiedy on płacze.
Ćwierćfinał. Odpada gospodarz turnieju, odpada Cristiano Ronaldo. No i wydaje się nie być aż takim smutnym. Szwajcaria odpada i odpada Turcja. Tutaj raczej bez zaskoczeń w tych dwóch spotkaniach. Zaskoczenie, że to aż tyle trwało ze Szwajcarią w przypadku Anglii, ale Anglia generalnie w ogóle fatalny turniej grała. Trzeba sobie powiedzieć, że tutaj połowa tych meczów była fajna, a połowa już trochę mniej. Chociaż w sumie czy połowa, no to Portugalia, Francja też była dosyć nudnym meczem. Generalnie tak bardzo to nas ten turniej nie rozpieszczał w ćwierćfinałach, tak bym to ocenił. Bo do 1/8 też wydaje mi się, że wszystko omawialiśmy na kanale, także jakbyście chcieli sobie zobaczyć, to zapraszam. Są takie odcinki, łatwo je znaleźć. I tutaj półfinały. Hiszpania, Francja, oba zakończone 2-1. Hiszpania wygrywa, no i cieszy nas to, bo Francja nie prezentowała nic za bardzo w tym turnieju. W zasadzie to był chyba ich najlepszy mecz. Widać, że tutaj gdzieś tam może przeważali. Fajnie, zobaczcie, ile można sobie tutaj informacji zobaczyć od razu. Tutaj do finału przeskoczyło, ale jeszcze Holandia, Anglia. Holandia, która odpada, no ale to też tutaj akurat Anglia, z tego co kojarzę, to też zagrała całkiem nieźle, czyli w tych półfinałach było pewne takie przebudzenie. Finał English or Spanish, Hiszpania, Anglia, no myślę, że wszyscy się cieszymy, że gdzieś tam ta Hiszpania wygrała, bo po prostu przez cały turniej prezentowała świetny futbol i po prostu tutaj naprawdę zasłużone zwycięstwo i to jest bardzo fajnie, coś takiego się widzi, gdzie zespół naprawdę grał super konsekwentnie, no i ostatecznie jest tym mistrzem Europy. Ja czekam na waszą opinię w tej sprawie i w ogóle zapraszam was, bo zapomniałem powiedzieć, do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link macie w opisie, a także do napisania komentarza. Jeśli chodzi o statystyki, najlepszym strzelcem jest ich wielu, aż 6, ale chyba Gakpo został, tak, bo jest tutaj pierwszy. Gakpo, Olmo, Mikła, jakiś tam Gruzin, nie znam, przepraszam, Kane, Schranz, Musiala, tak jest i to są wszyscy. Także naprawdę wiele nie trzeba było, 3 gole to naprawdę niedużo na tyle spotkań, więc nie było w sumie żadnego jakiegoś takiego strzelca niesamowitego. Jeśli chodzi o asystentów, Yamal to fajnie, naprawdę to na pewno się pokazał dobrze na tym turnieju. Carvajal, ile żółtych, ile kartek w ogóle, także raczej nie będzie nagrody fair play <laughs> dla niego. Klasyfikacja kanadyjska, Olmo, Yamal i tyle. A czy wy na przykład byście powiedzieli, że na złotą piłkę ze względu na Euro zasłużył Rodri? Bo ja na przykład Rodrim się w ogóle nie zachwyciłem, wam przyznam. W ogóle jakoś go nie zauważałem specjalnie, nie skupiałem się na nim. Tak z perspektywy samego Euro to nie powiedziałbym. Jeśli chodzi o Euro, to myślę, że to na tyle. Przejdźmy sobie teraz do Ligi Mistrzów. To też jest coś, co fajnie byłoby sobie omówić. I oczywiście powtórzę się, łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, Discord, komentarze będą bardzo mile widziane, szczególnie w przypadku właśnie tego, co wy uważacie. Tutaj widzimy, to jest ostatni sezon Ligi Mistrzów właśnie w starym formacie. I tutaj możemy sobie przypomnieć, że my tutaj mieliśmy jeszcze w rundzie trzeciej Raków, nie, czyli nawet w rundzie barażowej jeszcze był Raków, tam grali z Kopenhagą, bo już wcześniej zajrzałem sobie tutaj. Niestety zabrakło tego jednego gola i byśmy mieli Raków w Lidze Mistrzów. Oczywiście patrząc na to, jak grali w Lidze Europy, to pewnie nic by też nie osiągnęli w Lidze Mistrzów, ale oczywiście to nie o to chodzi, żeby od razu coś osiągać, po prostu żeby awansować. A Kopenhaga? Wow, Tutaj drugie miejsce, 8 punktów, United odpadło. To na pewno jakieś zaskoczenie. Tutaj Sevilla nawet nie w Lidze Europy, ale Arsenal bardzo zdominował. Tutaj Real, który wygrał wszystkie spotkania, no to naprawdę robi wrażenie. Tutaj o dziwo Sociedad pierwszy, Atletico, Borussia, która też wygrywa grupę bardzo ciężką, no najgorszą grupę w tym sezonie. Borussia, PSG, Milan, Newcastle. Tutaj mamy Manchester City, Lipsk, Young Boys, Crvena, no i Barcelona, która też o dziwo wygrywa po tylu latach grupę. I teraz przejdźmy sobie do terminarza, zobaczmy 1/8 finału, co tam się działo, ale tu widzę, że niestety pokazują się te mecze podwójnie, zamiast tak, że wiecie, że łączą mi wynik. Więc tak, no Manchester City wygrywa, Real wygrywa, ale Real tak ledwo, ja to pamiętam to spotkanie, że to takie właśnie no tylko 1-0, Bayern przegrywa o dziwo, ale tu i tak mamy zaznaczone, kto awansował, więc w porządku, bo tak myślałem, że w ogóle nie da się tego powiedzieć. Barcelona też tutaj awansowała, no i te drugie spotkania może były trochę ciekawsze, no niekoniecznie w kontekście Realu, który widzicie, po tym tutaj ewidentnie coś tak Real jakby zahamował, nie? Ale przecież pierwsze 6 meczy naprawdę fenomenalnie, no jeśli same zwycięstwa, no to wow. Jedyny zespół, który wygrał tak grupę. Jeśli chodzi o ćwierćfinały, to tutaj już było ciekawiej. Arsenal Bayern, jaka to klasyczna para. Real City także. A nie, to przepraszam, bo tutaj to nie jest kto awansował, no przecież Real City, to ja już nie wiem, o co chodzi. No to po prostu ten, nie, no nie wiem, jaka to jest zasada tego. Może po prostu kto lepszy był, no. A może, że tu gole na wyjeździe jakoś to na to patrzy, że remis, no nie wiem, nie wiem. W każdym razie Bayern wygrywa, ale nie demoluje wcale Arsenalu. Real City po karnych, no i to był naprawdę, te mecze były naprawdę fajne do oglądania. Barca PSG, to było śmieszne, bo pamiętam, jak wszyscy się nastawili, że wow, że teraz Barcelona, to wiecie, nie wiadomo co, bo wygrała z tym PSG pierwsze spotkanie, no a później coś takiego w tym drugim, także dosyć zabawne, no i naprawdę tutaj PSG wyglądało dobrze, dużo lepiej od Barcelony. Ciekawe. Piszcie oczywiście właśnie, co wy myślicie, możecie robić, wiecie, te minutki do filmu, dawać w komentarzach i po prostu co wy uważacie w danej kwestii. Przejdźmy do półfinałów. Tutaj Bayern, Real też bardzo fajny mecz i Real Bayern także. I Borussia PSG, które fajnie, że wygrała Borussia, chociaż no właśnie PSG wcale aż tak daleko nie było, bo widzicie, to jest tylko dwie bramki po jednej na mecz, ale widać, że Bayern też zresztą. Gdzieś tam mogło się wiele rzeczy wydarzyć. Ostatecznie to Real po raz kolejny awansuje do finału Ligi Mistrzów i tę Ligę Mistrzów wygrywa 2-0. Mecz jak to finał, czyli nie aż tak ekscytujący, aczkolwiek fajny, fajny mecz i mnie się podobał. Ja się dobrze bawiłem, fajnie Real zagrał, fajnie Real wygrał. Tutaj zobaczcie, nawet takie głębokie możemy sobie zobaczyć oceny, więc naprawdę super. Już więcej niestety o nim nie powiem. Oglądałem go, jarałem się, ale już dzisiaj już za dużo czasu minęło. I ciekawe jest to, że wiecie, po tym finale, po tym sezonie była taka koncepcja, że może nawet Toni Kroos wygra złotą piłkę, a może Dani Carvajal. Natomiast o ile Carvajal to po Euro wzmocnił sobie te pozycje, to Toni Kroos osłabił raczej, bym powiedział, i raczej nikt tak już go nie odbiera. To jest taka moja ocena. I możemy sobie jeszcze wrócić tutaj do Ligi Mistrzów, po prostu, żeby zobaczyć sobie jeszcze strzelców, statystyki. To jest, myślę, że ciekawe. Harry Kane, królem strzelców razem z Kylianem Mbappé.
Ale to tylko 8 goli, zobaczcie, to wcale nie jest aż tak dużo. Jeśli chodzi o Real, najwięcej 6 tutaj Vini, ale miał 10 spotkań. Joselu 5 bramek. Joselu, to co zrobił Joselu w półfinale z Bayernem, to naprawdę chyba najpiękniejszy moment tego sezonu Ligi Mistrzów dla mnie. Coś niesamowitego, fantastyczny mecz, fantastyczny występ, wiecie, i gościu w jakieś 2-3 minuty zrobił coś największego w swojej karierze i raczej nigdy tego nie przebije. No teraz tak już gra w Katarze, więc już w ogóle. Także naprawdę ciekawie. Jeśli chodzi o asysty, Jude, Sabitzer. Ciekawe, wiecie, że właśnie Jude mógł zagrać w finale przeciwko swojemu byłemu zespołowi. Kartki to tam już mniej interesujące. I klasyfikacja kanadyjska, Harry Kane, Vinicius i Bellingham. To jest bardzo fajnie, że oni tak wysoko. I to będzie na tyle, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo tak czuję, że dużo o niej mówię, ale uważam, że to jest wielki turniej i fajnie. I nie mogę się doczekać też nowego sezonu, ale myślę, że o tym to już w kolejnych filmach sobie dokładniej porozmawiamy, o tej Lidze Mistrzów, czy w ogóle gdzieś tam też o polskich zespołach. A jeśli chodzi o polskie zespoły, to czas na Ekstraklasę. Ekstraklasę z zeszłego sezonu to też trzeba sobie omówić. W końcu najlepsza liga świata, dlatego od niej zaczynamy. No i mam nadzieję, że Wy też już zostawiliście łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wbiliście na Discorda, link macie w opisie, napisaliście komentarz, będę Wam za to wszystko bardzo wdzięczny. Mistrzem Polski nie Legia, nie Lech, nie Raków, tylko Jagiellonia. Trzeba powiedzieć, że to jest wielkie zaskoczenie, przynajmniej dla mnie. Tutaj zobaczcie, pełna tabela. 18 zwycięstw, 9 remisów, 7 porażek, ale jaka ekscytująca walka ze Śląskiem. I myślę, że patrząc na to, co robi Śląsk w tym sezonie, co jeszcze mam nadzieję, że sobie gdzieś tam omówimy, ale 17 miejsce na 18. To jest dobrze, że wygrała Jagiellonia, patrząc na to, że Jagiellonia będzie nas gdzieś tam jeszcze reprezentować w Europie. Oczywiście Śląsk tej Europy też był blisko, tylko no on tam był, miał trudniejsze, znaczy no ciężko ocenić, ale gorsze eliminacje, bo nie był mistrzem, ale też był tam ten mecz oszukany. Legia też się załapała, Pogoń blisko, no i zobaczcie Lech, ale przede wszystkim Raków. Jak bardzo Raków spadł. 7. miejsce to jest daleko. Górnik Zabrze też dobrze, oni przez długi czas gdzieś tam się bili o tę czołówkę. Legia w ogóle też była jakaś piąta, szósta, siódma, pamiętam, a i tak weszła na to trzecie miejsce. Uważam, że to jest generalnie dobrze właśnie ze względu na to, że po prostu jeśli to byłoby tak, że każdy zespół umie nas fajnie zaprezentować w Europie, spoko, ale gdzieś tam wolę tych doświadczonych właśnie przez to, żeby zdobywali te punkty w Europie i wiecie, żeby się gdzieś tam liga rozwijała. To wszystko myślę tutaj, co byśmy sobie omówili. Może domowa tabela, ok, a wyjazdowa. Widzicie, ciekawie, Jagiellonia na czwartym miejscu, gdzieś tam inaczej to wygląda. Jeśli chodzi o statystyki, Exposito, Esposito, nie wiem jak się go czyta, którego już nie ma w Śląsku, ale 19 bramek. Kamil Grosicki 13, Kurminowski, Szkurin. Nie znam tych, przyznam szczerze, zawodników, ale z tego co widzę, to nie ma tutaj żadnego zawodnika Legii. To jest też ciekawe. A byli na trzecim miejscu, to tak zauważyłem. Może gdzieś tam dalej, no właśnie. Josue, tutaj dopiero 22, Gual, także z 8 bramkami. Może tam się to bardziej rozłożyło. No nie wiem. W każdym razie przechodzimy do kolejnej ligi, jaką jest La Liga. Także mam nadzieję, że jeszcze raz powiem, zostawiliście już łapę w górę, suby z dzwoneczkami, jesteście na Discordzie, link w opisie. I tak, czas zobaczyć sobie La Ligę. La Ligę wygrywa Real Madryt i wygrywają naprawdę bardzo, bardzo mocno. 95 punktów, to jest fantastyczny wynik, 29 zwycięstw, 8 remisów, tylko jedna porażka, tylko jedna chyba z Atletico, także bardzo blisko bycia tymi The Invincibles. Barcelona o dziwo zajmuje ostatecznie drugie miejsce, 10 punktów straty, to też jest bardzo dobry wynik, nie mówmy, że nie. Nie chce mi się może tak szukać bardziej, ale zobaczcie, sezon wcześniej to było blisko tego, co oni w sezonie mistrzowskim osiągnęli. Więcej niż Real. Tutaj prawie tak jak Real. Jeszcze wcześniej też prawie jak mistrz, także to jest naprawdę dobry wynik, wbrew pozorom. I tutaj Girona, wielkie zaskoczenie. Szkoda, że to się jakoś ciekawie nie ułożyło, bo Girona to naprawdę piękna historia, taka piłkarska i fajnie coś takiego widzieć. Atletico zdecydowanie gorzej, Athletic, Sociedad, Real Betis, który będzie grał z Legią w Europie, tutaj siódme miejsce, Villarreal, który wypadł poza w ogóle Europę, ale też widać aż 4 punkty tej stawki, więc trochę jest. Sevilla bardzo nisko, Getafe nisko, ale generalnie bez jakichś szczególnych w mojej ocenie zaskoczeń. Tak chcę zobaczyć, bo był przecież Real Valladolid, tak? Chyba tylko, że to tak, sezon wcześniej oni spadli, dlatego ich w zeszłym sezonie nie było, bo w tym sezonie już z tego, co się orientuję, to są. Tak. A, no i jeśli chodzi jeszcze o strzelców, to sobie zobaczmy statystyki. Tutaj Dowbyk 24 bramki, bardzo dużo. Sorloth 23, Jude Bellingham i Robert Lewandowski po 19. To szkoda, że oni nie byli tutaj na topce. To naprawdę bardzo fajne wyniki. Tutaj Rodrigo 10 goli, Vinicius 15, Joselu 11. Zobaczcie, jakim był Joselu w tym zespole. To naprawdę chciałbym, żeby to było gdzieś docenione. Baena 14 asyst, Nico Williams 11. Dużo z Barcelony, Gündogan, Rafinha, Lewandowski 8 asyst, Toni Kroos 8. No to zobaczcie, na jakim poziomie jest Robert Lewandowski w tym beznadziejnym sezonie. No i to wszystko, ponieważ tutaj dużo po prostu jest tych rzeczy, więc sobie przejdźmy. A w sumie jeszcze wróćmy do Ekstraklasy, ale już tego nie będę zaznaczał w filmie z tymi transferami. Chciałem zobaczyć, jakie są najdroższe, bo to też fajnie tutaj jest to pokazane. Mógłbym to oczywiście rozdzielić na więcej filmików, ale nie chcę. Przechodzimy do Serie A. Serie A sezon 23-24. Łapki w górę, suby, dzwonki i tak dalej. Tak przypominam przy każdej lidze. Inter wygrywa 94 punkty. No naprawdę fantastyczny wynik. W tym sezonie też już są pierwsi, ale widać, że w lidze włoskiej, mimo że ona jest taka wyrównana, to raczej często znajduje się jakiś taki zespół, który naprawdę wygrywa, wiecie, tak z dużą przewagą. Tutaj Milan i o dziwo Juventus, który jest na trzecim miejscu, udało się aż tam dojść. A też przypomnijmy, że Juventus chyba miał te punkty odejmowane, tak mi się wydaje. Atalanta, Bologna, AS Roma, Lazio, Fiorentina, tutaj dużo tych europejskich miejsc i Napoli, które naprawdę, wiecie, sezon po sezonie mistrzowskim. Zobaczcie, jak bardzo oni spadli. 10. pozycja to naprawdę jest bardzo nisko w mojej ocenie. Salernitana spada. Generalnie ciekawy. Wydaje mi się, że naprawdę Liga Włoska może cieszyć oko. Jeśli chodzi o tutaj spotkania domowe, wyjazdowe, nic to nie zmienia.
Inter i tak najlepszy. W transferach, jak już tam sobie na to patrzymy, to Højlund, ale to z, a nie do, wychodzą albo przychodzące bardziej, to jest ciekawe. Pavard, zobaczcie, to nie są duże pieniądze wcale jak na piłkę, a on i tak poziom fantastyczny. I tutaj mamy Martineza, 24 bramki. Drugie miejsce Vlahović, ale 8 goli mniej. A także ciekawe, że Vlaho gdzieś tam się tak prezentuje. Giroud, fantastyczny sezon. Osimhen, 15 goli w 26 meczach, będąc 10. zespołem. Naprawdę są świetne wyniki. Paulo Dybala, fantastycznie, razem z Lukaku po 13 goli. Pulisic 12. Naprawdę jest na co patrzeć. W asystentach Dybala, Leao, kartki to też tam pomijmy. Klasyfikacja kanadyjska, najlepszy Martinez, Giroud. Ciekawe, jest to ciekawe, ale lecimy sobie dalej do kolejnej ligi, no, dla wielu uważanej za najlepszą ligę świata, już tak na poważnie, czyli Premier League. Tak jest, wielka liga, w której praktycznie zawsze się coś dzieje. Manchester City, Arsenal. Dwa zespoły bijące się o to mistrzostwo. Ostatecznie po raz kolejny, chyba piąty z rzędu czy czwarty, wygrywa Manchester City. Historia niesamowita, tyle samo bilans bramek, ale tam pewnie jeden remis więcej, czy jakoś tak, no dwa akurat, dwie porażki więcej niż remisy. Nie wiem, czy to po polsku powiedziałem, ale tak. Liverpool wypadający troszkę z tej walki, ale fantastyczny sezon, to się tak super śledziło tę ich walkę, jak to się zmieniało. Szkoda znowu Arsenalu z mojej perspektywy, bo gdzieś tam ciekawa byłaby to odmiana. Oni tutaj kolejny sezon, znaczy drugi sezon w sumie, gdzieś tam w tej czołówce byli, ale no nadal Manchester City to Manchester City. Totki piąte, Chelsea, które udaje się wejść aż na szóste miejsce, Newcastle i Manchester United, który no jak zwykle od wielu lat już naprawdę zawodzi. To już nie jest jakieś zaskoczenie, że oni są tak nisko. Luton spada, Burnley i Sheffield. Taka historia. Brighton 11, ale generalnie no, Premier League to jest naprawdę fantastyczne miejsce do oglądania po prostu piłki nożnej. Domowo wygrywa Liverpool, wyjazdowo City, oczywiście nie ma tam Arsenalu o dziwo. W transferach to może to sobie wspomnijmy, bo tutaj naprawdę jest tego bardzo dużo, to na tym możemy kiedyś indziej się skupić. W statystykach to bym sobie zobaczył. 27 goli Erling Haaland, fantastyczny sezon, a właśnie, bo on sezon wcześniej był już, prawda? Tak jest, i on wtedy 36 goli strzelił, to był ten rekord. No i tutaj trochę gorszy sezon, ale no nadal, o czym my tu mówimy? Palmer 22 bramki, Isak 21. To są świetne wyniki również. Mo Salah, Son, naprawdę jest na co patrzeć. Jeszcze klasyfikacja kanadyjska, Palmer najlepszy. Haaland też tak nie asystuje, no a Palmer naprawdę widać jego wpływ i czas na przedostatnią ligę, jaką będzie Bundesliga. Dlatego na start poproszę Was o zostawienie łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, link w opisie. I tu też jest bardzo, bardzo ciekawie. Bayer Leverkusen, coż to była za historia, co za piękna historia. 90 punktów, sezon Invincibles, bez porażki. Tam musiało być w takim razie 6 remisów, 28 zwycięstw. Coś fenomenalnego, 90 punktów. I to wiecie, to oni już dawno wygrali tę ligę. 17 punktów przewagi też w lidze, która ma 34 mecze, niesamowite. Bayern Monachium na trzecim miejscu dopiero. Nawet nie wicemistrzostwo.
RB Lipsk, Borussia. Borussia dopiero na piątym miejscu, mimo że była w finale Ligi Mistrzów. Coś superowego. Wolfsburg bardzo nisko. Borussia Mönchengladbach, Union Berlin, Bochum, Köln i Darmstadt spadają, ale tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o domową tabelę, to tutaj Bayern wyżej, a wyjazdową Bayern niżej, ale tak to w sumie jest, a Bayern wszędzie najlepszy. Jeśli chodzi o statystyki, to tutaj Harry Kane. Harry Kane najlepszy, 36 goli, 28 Guirassy, ale na szczęście Harry Kane nie dogonił Roberta Lewandowskiego. W tym wyniku niesamowitym, ale niesamowity pierwszy sezon, tutaj nie można tego odbierać. Jeśli chodzi o Bayer Leverkusen, Boniface, ale widać, że u nich to musiało być jakoś bardziej rozłożone. Wirtz, Grimaldo, wow, aż 10 goli, ale on stracił pace'a w FIFA, z tego co wiem, dużo. Także no, bardzo ciekawie, myślę, i tyle, co mam do powiedzenia o Bundeslidze, tak na szybko, więc przejdźmy do ostatniej ligi w tym odcinku, jaką jest Ligę. No być może najnudniejsza, nawet nie top 5 lig, ale tak symbolicznie myślę, że gdzieś należy się, chyba że oni wrócili do bycia top 5, no nie wiem. W każdym razie PSG pierwsze, bez zaskoczenia, Kylian znowu wygrywa, AS Monaco, chociaż czy bez zaskoczenia, może zobaczmy sobie, czy tak bardzo bez zaskoczenia, bo jednak w sensie tutaj może tego nie zobaczę już teraz, chyba nie, bo chciałem po prostu zobaczyć skład, jakim oni grali. Okej, bo tutaj coś niby mogę zobaczyć, a tutaj Ligę, o, na przykład zobaczcie, Asensio, Gonçalo Ramos, tam już przecież nie grał nawet Mbappe, ale zobaczcie, że ten skład naprawdę już gorszy to nie jest, na pewno nie można tego przyrównać do składu, gdzie był tam Mbappe, Neymar, Messi. To już nie te czasy. AS Monaco wraca na drugie miejsce, bo wydaje mi się, że oni już kilka lat tam nie byli, byli wcześniej już na szóstym miejscu, dlatego jest niezły powrót. Lille niżej, Lens też niżej, <clears throat> Olympique Lyon też szóste miejsce. Spada Metz, Lorient i Clermont Foot, czy jakoś tak się to czyta, aczkolwiek ciekawie, jeśli chodzi o statystyki. Kylian Mbappe 27 goli, Lacazette 19, Jonathan David 19, Aubameyang 17. Nie byłem świadomy, że on aż taki dobry sezon rozgrywa, a obecnie gdzie on gra? On gdzieś tutaj przeszedł do, nie wiem, jakiś arabski zespół jest chyba. Natomiast ta jego kariera też jest ciekawa, wiecie, Arsenal, potem nagle Barcelona. To Barcelona to w ogóle dla wielu zawodników chyba tak nagle przychodzi w ostatnich latach, nie wiadomo skąd. Dzisiaj już gdzieś tam na wschodzie gra. Także tak się to prezentuje. I może tak na koniec jeszcze sobie podsumujmy, co było najciekawsze z tych wszystkich pucharów. I mam nadzieję, że Wy też podsumujecie ten odcinek łapkami w górę, subami, dzwoneczkiem, wbijecie na Discorda, gdzie możemy cały czas o tym pisać, o piłce nożnej, a także przede wszystkim napiszcie mi, co Wy myślicie w tych danych kwestiach, bo to też jest bardzo ciekawe. Więc tak, Euro myślę, że było specjalne, jak to zawsze jest Euro. Niezłe, niezłe, ja się nieźle bawiłem. Polska zagrała ciekawy turniej, Portugalia z Ronaldo zagrała no trochę poniżej oczekiwań, aczkolwiek też nieźle, chociaż mogli ciekawiej grać. Generalnie trochę zaskoczeń, trochę zawodów, to bym tak powiedział, ale ostatecznie nie będę narzekał, wspomnienia i tak z tego na pewno będą. Hiszpania wygrywa fajnie. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, ja jestem oczywiście zadowolony jako tutaj kibic madryckiego Realu. Nie mogę się nie cieszyć, kolejne zwycięstwo W Lidze Mistrzów. Czy najlepsze, jakie widziałem? No raczej nie. Najlepsze było to dwa sezony temu, tak bym to chyba ocenił, gdzie naprawdę każdy mecz, każdy dwumecz w zasadzie to był comeback. To było coś tak nieprawdopodobnego, że ciężko to przebić, nawet te sezony, gdzie Ronaldo strzelał jak szalony. Oczywiście fantastyczne, ale nie wiem, jak to porównywać. I tutaj oczywiście Real wygrywa z Borussią. Generalnie piękny sezon, no i fajnie, po prostu fajnie. Gdzieś tam ten ćwierćfinał, półfinał, finał to takie najlepsze mecze. Wcześniej też aż tak tego nie śledziłem. Więc ogólnie Liga Mistrzów fajna, ciekawa jak na ostatni sezon. Jeśli chodzi o Ekstraklasę, wydaje mi się, że dosyć ciekawa. Mistrz bardzo takim dużym zaskoczeniem. Pierwszy raz w historii Jagiellonia mistrzem. Fajny był po prostu ta walka na samym szczycie. Jeśli chodzi o La Ligę, też tutaj nie mogę narzekać jako kibic. Piękny Real wygrał. Ciekawa była ta walka, gdzieś tam ta Girona przecież z Realem też się gdzieś tam biła. Real wcale aż takiej przewagi nie miał w trakcie sezonu. Barcelona ostatecznie na drugim miejscu. Ciekawy sezon, też fajny sezon, to na pewno powiem. Seria nie śledziłem za dużo. Inter szalony, szalony wyczyn. Jestem pod wrażeniem tego, że Juventus aż tak wysoko zaszedł mimo tamtych problemów, więc generalnie też wydaje się ciekawy. Zaskoczenie wielkie to Napoli. To naprawdę ciężko trochę w to uwierzyć. Premier League. Zobaczmy sobie tę tabelę jeszcze raz. Tutaj no standardowo chyba po prostu ciekawie, bardzo ciekawie. City, Arsenal, Liverpool, bardziej City, Arsenal, naprawdę fantastycznie. Jeśli chodzi o największe jakieś zaskoczenia, no to może to Chelsea, że tak wysoko. I to, że Arsenalowi udało się ten poziom podtrzymać z sezonu wcześniej, ale ostatecznie też bez wymiernego sukcesu. Bundesliga, no to tutaj też to, co piłkarscy fani lubią chyba najbardziej, czyli Bayer Leverkusen, The Invincibles, po prostu historia napisana niesamowita, ile tam było remontad, comebacków, po prostu coś fantastycznego, także jestem bardzo zachwycony tym, naprawdę super. No i jeśli chodzi o ligę, to chyba tutaj nie było jakichś specjalnych emocji, poza tymi zamieszaniami w PSG, które oczywiście namieszały to, że i ten Mbappe siedzący na trybunach, czy po prostu gdzieś tam z tymi transferami, transferowe takie zamieszki, to na pewno było ciekawe. Najlepszy turniej, nie wiem, czy tak da się wybierać, każdy był fajny. Euro, Liga Mistrzów, Ekstraklasa, La Liga, Serie A może nie, ale Premier League, Bundesliga, to te na pewno rzeczy. Jedynie miałbym wątpliwości, czy Serie A, bo tutaj ta przewaga naprawdę taka duża i ja nie jestem tym jakoś bardzo zainteresowany. No i Ligę, gdzie nic takiego aż szczególnego się nie działo, chociaż może można spojrzeć na to tak, że PSG mogło tej ligi jakoś tam nie wygrać. W każdym razie tak wyglądał ten sezon. Dzięki bardzo za oglądanie tego długiego odcinka z podsumowaniem tego zeszłego sezonu. Ja na to już bardzo długo czekałem, wygadałem się. Oczywiście mówić można byłoby więcej, ale mam nadzieję, że Wy to uzupełnicie swoimi komentarzami. Dzięki bardzo, mam nadzieję, że Wam ten odcinek się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda. Link macie w opisie, a także do napisania komentarza o treści. Bo w sumie nie wiem, bo tutaj jest tak dużo tej treści. Top 7 lig. Dzięki i siemano!
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?